Gewerbe to jest nowy model zatrudnienia w Promedice24. Warto spróbować, szczególnie że tutaj w przyszłości wiele innych też firm będzie przechodziło na Gewerbe. Absolutnie nie powinien się bać opiekun tutaj przejścia na Gewerbe, z tego względu, że nasi koordynatorzy oraz nasz cały zespół ekspertów jest do pomocy tutaj. W momencie rejestracji działalności na terenie Niemiec, którą tak naprawdę tutaj wykonujemy za opiekuna. Jesteśmy tutaj wsparciem również w dalszych procesach, w kwestii ubezpieczenia osoby tutaj opiekuna na terenie Niemiec. Wynagrodzenie raz w miesiącu, stawka dzienna, którą też możemy jak najbardziej tutaj negocjować z opiekunem. Opiekun otrzymuje od nas powiadomienie tutaj na telefon odnośnie faktury, która czeka już na niego w naszej aplikacji Promedica24 dla opiekuna. Jest to opłacenie podatku dochodowego oraz podatku VAT za przebywanie na działalności gospodarczej. Tak, jak najbardziej przypominamy opiekunowi o tym. Wcale nie jest to takie straszne i że na pewno warto przejść, głównie ze względu też na to, że wynagrodzenie będzie wyższe.